Koniec epoki. Stoch odchodzi w łzach. Polacy gratulują mistrzowi. Po 20 latach dawania Polsce dumy i medali. Ostatni skok Kamila Stocha na Wielkiej Krokwi zakończył się tylko 119,5 metrem i 42. miejscem. Sportowo, klapa, emocjonalnie, coś, co zostaje do końca życia. Tłumy kibiców machały flagami, ocierały łzy i krzyczały „Dziękujemy”, mimo że wyniki od dawna nie były już na poziomie dawnego orła z zębu. Stoch sam powiedział ze łzami w oczach: nie musieli tu być, a jednak byli, z całego serca. To pożegnanie pokazuje, że prawdziwa wielkość mierzy się nie tylko metrami, ale tym, co zostaje w sercach ludzi. A wy co myślicie? Czy to piękne, wzruszające pożegnanie legendy, czy jednak smutny, zbyt cichy koniec wielkiej kariery? Dobrze, że Kamil odchodzi teraz, czy powinien walczyć jeszcze sezon dłużej? Napiszcie w komentarzu swoje zdanie, szczerze i bez owijania w bawełnę. Cały artykuł plus wideo z tego historycznego momentu wrzucam w pierwszym komentarzu. Lajkujcie i udostępniajcie. Niech każdy Polak zobaczy, jak żegnamy naszego mistrza.